Dzisiaj często podziwiamy otwartość papieża Franciszka na cały świat, na każdego człowieka. Zachwycamy się tym, jak on potrafi każdego zobaczyć, potrafi się z każdym spotkać. Myślę, że wynika to z tego, że jest otwarty na Boga działającego w świecie, w nim, w ludziach dookoła. I myślę, że to jest też jego głęboka wspólnota ze świętym Franciszkiem, który dostrzegał Boga działającego, Boga działającego owszem w ludziach, ale także w świecie przyrody, w świecie tego wszystkiego, co jest. Franciszek lubił nazywać braćmi, siostrami różne stworzenia. Chciał także, aby bracia w swoim ogrodzie przyklasztornym mieli taki kawałek, na którym nie będą ścinać ani chwastów, ani niczegokolwiek, co wyrośnie, bo to wszystko jakoś według Franciszka chwali Pana Boga. I myślę, że warto byśmy jakby ciągle na nowo otwierali się na to, co jest dookoła nas. Jest tak oczywiste, że przed naszym domem stoi jakieś drzewo, że mamy na balkonie jakieś piękne kwiaty, że wyjeżdżamy i widzimy góry, widzimy, nie wiem, jakieś ptaki, choćby tutaj w naszym ogrodzie mamy sporo i kosów, i kopciuszków, ale często one są dla nas takie proste, oczywiste, jakby nie skłaniają nas do uwielbienia Boga, do odkrycia tego, że Bóg jest rzeczywiście blisko nas. To wszystko w końcu On stworzył dla nas. To wszystko ma nam pomóc Jego spotkać. Święty Bonaventura, który myślał świętym Franciszkiem, mówi o takim sposobie intuicyjnym poznawania Boga, nazywa to contuitio po łacinie, a więc taki rodzaj intuicji, który pozwala jakby od każdego stworzenia, od tego wszystkiego, co spotykamy, odbić się do Boga. Każda ta rzecz jest jakby rodzajem trampoliny. Mogę zobaczyć drzewo i nagle zastanowić się nad pięknem tego drzewa, nad jego miękkością, nad jego zapachem, kolorem. I nagle piękno tego drzewa może mi pomóc odbić się do Boga.
Popatrzmy więc, że dookoła nas jest wiele takich wspaniałych trampolin, które mogą nam pomóc odbić się i zbliżyć do Boga. Skorzystajmy z nich, naprawdę warto. Będzie to bardzo sympatyczne i miłe naśladowanie świętego Franciszka. Wszystkich zapraszam do takiego odbijania się do Boga.